Cześć, siemano wariaty, witajcie, z tej strony oczywiście MafiaSolec i witam was bardzo serdecznie dzisiaj w moim gaming roomie. Zazwyczaj widzicie mnie z tej oto perspektywy, ale dzisiaj tak troszeczkę inaczej z racji tego, że taką malutką chwilkę wam e, chciałem zająć i chciałem wam podziękować. Jak sami dobrze wiecie, albo i też nie, w grudniu brałem sobie udział w plebiscycie na najlepszego youtubera roku Diablo Chairs dwa tysiące dwadzieścia. Gdzieś to tam udostępniłem z pięć razy, gdzieś tam było to w opisach i wiecie, jakoś zbytnio na to nie zwracałem uwagi, że coś mogę tam wygrać. I tak na początku stycznia wchodzę sobie na stronę, patrzę, a tam Mafia Solec Team. Niestety wkradła się mała tutaj nieprawidłowość, ale jak sami dobrze wiecie, ja tymi trzema kanałami operuję, po prostu nie ten kanał podpięli co trzeba, ale głosy poszły, udało się wygrać i za to wam bardzo serdecznie mordy dziękuję, bo wygrać plebiscyt na najlepszego youtubera roku dwa tysiące dwudziestego, wiadomo, nie było wszystkich youtuberów, e, których pewnie znacie i pewnie też byście na nich głosowali, ale i tak mimo wszystko udało się, więc bardzo, ale to bardzo wam dziękuję. No i tutaj właśnie od Diablo Chairs dostałem paczuszkę, którą zaraz sobie otworzymy i zobaczymy, co jest w środku. No może taką kosę dzisiaj byśmy dropnęli, ale to zobaczymy za chwilę. Najpierw sprawdźmy, co tutaj może na nas czekać. O, już dawno unboxingu nie było, już nie pamiętam, jak się tym obsługiwać, powiem wam szczerze. Trzeba uważać, bo żeby nic nie przeciąć. Jak to unboxing? Uwaga, białe papiery, jest dobrze. Ważne, że nie żółte. Dobra, schowajmy to, żeby sobie krzywdy nie zrobić, bo... Uwaga, uwaga. Ty, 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 ty. No, mata do ćwiczeń. Faktycznie przydałaby mi się może. To nie wiem, jakiś dancing dzisiaj z Chodakowską. Folia bąbelkowa, to co najbardziej lubię, ale to zostawmy sobie na później, nie będę was teraz tutaj drażnił. Mamy koszulkę od Diablo, mamy tutaj długopis yy, i mamy tutaj na rękę tą gumeczkę taką. A, dzisiaj kurde pod kolor się ubrałem, jak to Diablo czerwone. Fajny długopisik, powiem wam, przyda się, bo kurna dziot, ciągle człowiek wypełnia te kartki, co gdzie siejemy w farmingu. Powiem wam szczerze, wiedziałem, jak dzisiaj się ubrać. Kurde, gumeczka czerwona i na podbluzę, pięknie. A to jest jeszcze ten sam kolor. Jak ja do szkoły chyba wracam, o kurde. Ale powiem wam, solidnie, solidnie wykonane. Akurat też jeszcze, gdy głosowaliście sobie na youtubera roku, można było sobie głosować właśnie na e, takie dodatki, które też Diablo wykonuje. Ale teraz najważniejsze, bo jeszcze coś mamy tutaj w środku. Co najbardziej mnie ciekawi i jest najcięższe z tego wszystkiego. Gdzie jest moja kosa? Dobra, to sobie odłóżmy, żeby nie przeszkadzało. Może jaki nowy telefon stacjonarny, bo takiego to nie mam. O kurcze.
No i wiecie co? Na taką, na taką nagrodę czekałem, bo to, że gdzieś tam w internecie to będzie i w ogóle, to jest jedno, ale móc postawić sobie taką świetną statuetkę, o, teraz światło dobrze pada, to jest coś pięknego, więc no, będzie tutaj stała zresztą. E, powiem wam, jak pierwszy raz widziałem pudełko, myślałem, że będzie coś w tym stylu, jak tutaj e, dostałem właśnie z Top Agrar. Ale kurczę, o wiele lepiej to wygląda. Do tego dołożyć puchar jeszcze za Syngenta Challenge i powiem wam naprawdę pięknie. Mafia Solec Team i powiem wam szczerze, może to i dobrze, bo to też zasługa nie tylko moja, ale całego teamu, e, to gdzie jesteśmy właśnie w tym momencie, więc powiem wam szczerze, że nie, dobrze, że nie jest Mafia Solec Games, tylko Mafia Solec Team, także akurat z tego bardzo, ale to bardzo się cieszę. Jeszcze raz dziękuję wam, bo to dzięki wam właśnie udało się e, wygrać taką piękną statuetkę. Również dziękuję Diablo Chairs za zorganizowanie takiego plebiscytu i za to, że o nas zawsze dobrze, fajnie dbają. I ja mam nadzieję, że zadbamy też i o was, bo ja też chcę wam się odwdzięczyć za to, że zagłosowaliście na mnie i postaram się zorganizować dla was jakiś fajny konkurs, gdzie będzie do wygrania właśnie taki albo może taki fotel. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja wam dziękuję i lecimy otwierać. Bang! Boom! Lecimy sobie teraz z Keydropikiem i bardzo serdecznie witamy Adasia.
Cześć.
I dzisiaj znów wojna, wojna, znów na skrzynki, ale troszeczkę inaczej niż to było ostatnio. Ja mam tu karteczkę przygotowaną, podzieloną na dwa, jedna część Adama, jedna moja. Otworzymy sobie dwadzieścia jeden skrzynek, bo tyle jest promocyjnych, bez skrzynek z Merry Christmas. I który wygra z nas daną skrzynkę, bo potwieramy po jednej rzeczy z danej skrzynki. Ten, który będzie miał zarobione więcej, dostaje plusika. Zobaczymy, kto tych więcej plusów sobie zbierze. Remisu nie może być, bo jest właśnie dwadzieścia jeden skrzynek i o to mi jak najbardziej chodziło.
Statuetka.
I zobaczymy, stany konta mamy obydwoje takie same, więc możemy sobie ruszać. Mordo, lecimy od góry, bierzemy C S G O Magic i bierzemy sobie huble buble rękawice za pięćdziesiąt cztery złote przecenione.
Magic. Bubble.
Ja lubię przeceny, także akurat tu wydaje mi się, że może być naprawdę ciekawie. Bierzemy sobie mordo po jednej, żeby nie było.
Oczywiście.
E, I uwaga, trzy, cztery. E, miejmy nadzieję, że Adaś nie będzie oszukiwał, nie będę go sprawdzał, wierzę mu na słowo. E, I mogliśmy tak pięknie kosą zacząć, ale niestety się nie udało. Mordeczko, ja mam sto jedenaście złotych, a ty?
O, to już pisz plusika, ja mam pięćdziesiąt trzy.
Dobrze, plusik wjechał, szkoda, że nie koska, bo by było naprawdę ciekawie. Na koniec też sprawdzimy sobie bilansy konta, jak to u nas było yy, i sprzedajemy, nie? Jak coś.
Oczywiście, oczywiście.
Yy, pięknie, idziemy sobie dalej. C S G O, nie, nie, nie gry. Bierzemy sobie, o Jezu, skiny.
Nadal med.
Yy, skiny C S G O i gitara siena. Mm, Vision, mamy Vision y, zielone ostatnio, żeśmy otwierali, osiem procent. Ciekawe, na którą skrzynkę będzie najwięcej. Dobra, e, sto trzynaście na wjazd i zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli wariaty chcecie sobie pograć tak jak my, podrobić, zobaczyć, co wam ciekawego wyleci, bardzo serdecznie zapraszam was do opisu na dole. Tam znajdziecie link do zarejestrowania się, jeżeli jeszcze nie macie. Ja wygrywam pięćdziesiąt siedem złotych, a ty, Adaś?
Czekaj. sto czterdzieści siedem.
Jeszcze nie. Dobra, plusik dla Adama, jest ładnie, jest, jest ładnie.
Więc udało się, udało się.
E, więc tam znajdziecie link do rejestracji, gdzie będziecie mogli się zarejestrować. Dostaniecie dwa złote siedemnaście groszy, jak się nie mylę, na start, bo jeszcze jeżeli już macie konto, a chcielibyście troszkę więcej ode mnie i też coś wykorzystać, to jak piszecie sobie w kodzie promocyjnym e, SOLEC, no to będziecie mieli pięć procent więcej do każdego doładowania. Także życzę wam powodzenia i bardzo serdecznie zapraszam. Codzienna skrzynka na was czeka. Mm, skiny, lecimy dalej i czy tu będzie coś jeszcze? Będzie, będzie Shadow yy, i pięć procent.
Shadow, Shadow.
No, jak widzimy, te sumki jednak troszkę się zmieniają, mimo że wyprzedaże, więc fajnie dzisiaj to sobie yy, wykorzystać. Ok, mordo, za trzynaście wjeżdżamy i sprawdzamy, co tutaj ciekawego dzisiaj poleci.
No ciekawe.
Wiem, że kurde, no liczę na tu jakąś koskę dzisiaj, bo yy, ja mam dwadzieścia osiem.
To ja mam dwadzieścia.
No i cik, pięknie.
Plusik za plusik, to jest dobre.
Mówię, bo lecę, lecę sobie właśnie bardziej na jakąś kosę, bo jak pamiętacie, otwierałem dzisiaj unboxing i dosyć podobną, fajną koską sobie otwierałem, tak jest naprawdę spoko. Okej, przechodzimy dalej, bo już w magicznych się nam skończyło i lecimy.
Hero.
Teraz Heroes i tutaj jest jedna z bardziej popularnych, Deadpool, więc może być naprawdę ciekawy. czterdzieści trzy złote na start, dziękuję, dobranoc.
Lecimy.
Skrzyneczka właśnie wjechała, znaczy jeszcze nie wjechała, bo mi ją zaciło, więc prawdopodobnie E, zakręciło, kręć, kręć kulą zabawy, nadszedł czas.
O. E, mi też. Mi też kręci. O!
O, kółko i kwadrat, kółko i kwadrat.
Poszło. Ja pierdolę.
O Jezu, kosa.
Kara, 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 karambit, nie wierzę.
Karakan.
Pół, pół milimetra od karakana, no nie.
Dobra, raczej tu wygrałeś ze mną, mordo, powiedz ile masz.
Yy, trzydzieści dziewięć.
Nie mówię, nie mówię.
Aż tak?
dwa trzydzieści.
O Boże, co ty trafił? Ale ja byłem dwa milimetry od karakana, co nie?
Poczekaj, może dwa tysiące tylko. No, a ja też, ja też, a nie, jednak nie, Karakan był trochę dali, dobra, nieważne.
<laughs> Jeszcze Lora. Ja i ten karambit. Ja lubię karambity, dobra.
Yy, skiny dalej i zobaczmy, co tu będzie.
Venoma.
Venom. Venom, pozdrowienia dla Venoma.
Pozdrowienia dla Venoma, jo, dokładnie.
Yy, I trzy, dwa, jeden, start. Tu jest, jak widzimy, raz, dwa, trzy, ko trzy kosy, dwie już na początku gdzieś nam tam w oczach zaskoczyły.
I też miałem trzy kosy. Oj, byłaby hydra, szybko. Ja mam tylko mojego ulubionego Digla, który zawsze dawał mi dużo pieniędzy, proszę państwa.
Nie. A ja mam... Ja mam Hyper Beasta, także już plusik zapisuję prawdopodobnie Adasia. Pochwal się, proszę bardzo.
sto siedemdziesiąt trzy złote.
No, bardzo ładnie, Adasiu, ja czterdzieści osiem złotych, więc tutaj na razie...
Ale Deagle zawsze daje mi dużo kasy, nie wiem czemu.
Tak, Deagle jest w ogóle odpalony tutaj, więc jak ja widzę też Digla, to morda się cieszy.
<laughs> To jest, to jest broń marzeń chyba, co nie?
Morda się cieszy i czy to by było koniec?
E, Kapitan Ameryka i Hulk jeszcze tutaj z tej grupki.
A nie, tutaj, dobra, bo zapomniałem i przelinę. Kapitan Ameryka, bardzo ładnie to wygląda.
Dobra, to lecimy kapitana.
Eee, później kukurydza mistera Adam piętnaście będzie, więc gitara się ma.
O, tak, tak, to jest mój Hulk.
trzy, dwa, jeden, trzydzieści trzy złote. Zbyt dużej różnicy nie ma. I uwaga.
I, i, oj, jedna z moich do, dobrych broni, ale na pewno nie daje mi wygranej.
Kurde. Ej, fajny, pierwszy raz widzę ten skin w ogóle.
<laughs> Ile tam masz?
Ja mam trzydzieści sześć złotych.
trzynaście.
Dobra, fajnie.
<laughs> Miło.
Mordo, idziemy łeb w łeb. Po trzy.
Jest fajnie, co?
Tutaj, ale na razie w kasie prawdopodobnie wygrywasz, bo naprawdę ładnie, żeś trafił.
I lecimy. No, miałem te dwa grube takie, więc
No i lecimy sobie Hulka.
mojego Hulka kochanego.
Tutaj polecam na wiosnę jak najbardziej.
Tak. W zielonej koszulce wyjść.
I zobaczymy, co tutaj będzie. Jedna, jedyna kosa do trafienia.
Nikłe szanse, ale było blisko.
No i...
O półtora skina dalej i dziękuję. No, czternaście.
No i ciekawe ile? Ach, trzydzieści jeden, więc jest dobrze.
Brawo, Adaś, brawo.
Jest dobrze. Powiem szczerze, podoba mi się ta dzisiejsza zabawa, bo...
No, ja powiem wam, tak chwilę sobie pomyślałem, bo wiecie, chcemy teraz was zaskakiwać, chcemy tu coś fajnego wprowadzić na te kanały, e, na to wszystko, więc lecimy sobie do premiumki, no i tu jest...
O! Mordo, stać nas na premium?
Tak, tak, mnie na razie stać, więc...
<laughs> Dobra, to lecimy.
O Jezus, mordo, bardziej spojrzałbym na, na koniec.
No, Bloodshota też, właśnie dlatego się pytam, stać nas.
Bloodshot. Byleby nie, prze, byleby nie przepuścić, bo jak tu przepuścimy, to może nas nie stać. Dobra, yy, lecimy.
Dobra, e, Westa, tak?
Tak, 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 lecimy sobie z Westem.
To...
Dej, Panie Boże, żeby kosa wjechała, bo tu pierwsza strona kos. Będzie, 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 kosa, jest good, jest good.
O, no tak, bo to będzie. A ja miałem tak blisko rękawiczek i, i, i kupa.
sześćset dwanaście.
Serio? osiemset, przegrałem.
Aha, mój Jezu.
<laughs> Ten kosę dropnął, a ja auga. Tylko że e, Factory New auga.
Serio? A, ja też Factoryniu, nie?
<laughs>
Ale to jakiś, nie wiem, to nie Tefol jest nawet to.
Nie wiem, w ogóle jakieś dziwne fioletowe, ale fajnie, osiemset. Ja, ja byłem w szoku, bo ja byłem pewny, że to jest, nie wiem, zwarte trzysta czterysta, co nie?
Za, za dużo się nie mogę rozpędzać, bo mi nie starczy na tą ostatnią, ale dobra, do, do ma radę.
E, dobra, teraz Arrow.
Kurde, jak mi tu nie siądzie, to nie otworzę tego Bloodshota. Może Bloodshot najpierw ty. Póki mam.
No to może Bloodshot.
Weźmy Bloodshota, bo póki mam. Bo jak nie...
E, to ładnie straciłeś, bo ja...
No trzy stówy wtopiłem teraz.
Bo ja ogólnie zyskałem pięćdziesiąt złotych. Tak można powiedzieć, dzięki temu.
No a ja jestem stratny pięć stów chyba.
E, dobra, e, to Bloodshot, to Bloodshot. Jak chcesz Bloodshota, to jedziemy Bloodshot.
Daj Boże, daj Boże, tutaj może być naprawdę ciekawie.
Poszło! To tutaj noży jest. Oj, chciałbym noża trafić, takiego, ale takiego naprawdę festę. Ale będzie, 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 będzie. Będzie nóż oczywiście. Ale uła, ła.
Ile?
Na pewno nie zyskałem, ale to jest tysiąc trzysta.
A, tysiąc osiemset osiemdziesiąt.
Dobra, wygrałeś. Odkułeś się. Dobrze.
Ło, mo mogę jeszcze jedną, jakbyś chciała, nie? Wiesz, o co chodzi.
Nie, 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 teraz to ja podziękuję.
Ja trafiłem drugą, drugą koszę, która jest tutaj na w tej skrzynce, więc akurat naprawdę...
Proszę. Aha, no to pozdro, to na razie, trzymaj się tam.
No ja mówię, to jest to, że trzeba walczyć do końca, nie?
Eee, to teraz Arrow.
Teraz tak, powracamy do tego Arrowa, teraz już na spokojności, myślę, że idealnie.
Ech, wiesz, że to wszystko, co zyskałem wcześniej, to straciłem teraz.
A ja teraz wjechałem, no, na sześć dych do przodu, nie?
Przy tej skrzynce.
<laughs> Także naprawdę spoko. Okej, Arrow wjeżdża.
Mm, pozdro.
Kos dużo, może nie jakiejś mega wielkiej wartości, ale zobaczymy, co to będzie.
No, nie, nie.
Będą rękawiczki. To, co lubię.
No ja minąłem rękawiczki, więc dużo pewnie będzie.
pięćset pięćdziesiąt.
Kurde, czterysta osiemdziesiąt. To blisko jednak.
No i mordeczko w tym oto momencie po pięć?
Znów remis.
Po pięć, jesteśmy na remisie. Naprawdę podoba mi się to, pięknie to wygląda.
Ach.
Dej Boże, żeby u ciebie było, bo bym chętnie rewanż zagrał, nie?
Dobra.
E, bo naprawdę bardzo ciekawie to wygląda. Okej, jedziemy sobie dalej, skiny C S G O i zobaczmy. My już mamy tą skrzynkę skończoną.
Tak, teraz C S G O Skins, tak?
Wjeżdżamy w ostatnie, w ostatnie dwie. W ostatnie dwie kategorie i jedziemy z Masters. E, tu będzie C S G O Masters.
Master. No to lecimy, Master.
O, za takie piętnaście złotych to tu wiecie, tu na takie, ale ten plusik się liczy, to jest to, że właśnie fajny pomysł dzisiaj był, bo mówię ten plusik, Boże, niedaleko karambita, ale szkoda, szkoda.
piętnaście.
No ja dziewięć czterdzieści.
Mordeczko, czy trafiłeś pięć siedem?
Yy, tak.
dziewięć czterdzieści na remis.
No i co tu teraz w takiej sytuacji napisać? Po plusiku.
Jeszcze raz trzeba, jeszcze nie, no jeszcze raz zalosujemy, co nie?
A nie, no dobra, faktycznie. Tylko sprzedaj, nie?
Tak, i próbujemy ponownie to, nie?
Ej, beka, nie wiedziałem, że można dojść do remisu, stary.
Bo tak, ale patrzyłem na to, bo dobra, bo identycznie to samo trafiliśmy, więc... A ja teraz blisko karambita, ale nie będzie, znów ten milimetr zabraknie.
M P dziewięć.
E, jak Glocka ile?
siedem dziewięćdziesiąt.
dziewiętnaście złotych.
O, dobrze, plusik dla rzeczy.
Więc udało się, odbiłem.
Kurde, no. Kurde, choć mogliśmy, mogliśmy sobie po remisie wpisać, nie?
Ale... Nie, nie, za dobrze by było. E, Boże, teraz trzeba tak daleko lecieć do Emeralda Crimsona.
Dobra. Yy, tak, jest. E, M R, M R, M R, pięć procent na skrzyneczkę i dziękuję, dobranoc.
Pan Olgierd.
Dzisiaj dłuższy odcinek się zapowiada. Yy, I wiecie co? Możemy sobie dać hashtag wojna. W ko- Będzie karambit! Boże, Boże, nie, nie.
No ja tak, też, też blisko Karambita. Factory New M K, więc to jest super. Yy, powiedz ty mi ile?
pięćdziesiąt trzy.
czterdzieści osiem?
O Jezus, ale mnie uratował. A już załamany, bo jak powiedziałeś, że...
Ej. Ale nie, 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 stój, stój. Ile? pięćdziesiąt trzy czterdzieści osiem?
Tak.
No to ja to samo. <laughs> Jeszcze raz.
A. Kurwa. A ja zrozumiałem pięćdziesiąt trzy, a ty czterdzieści osiem będzie.
A ja, a ja tak się chciałem zapytać właśnie pięćdziesiąt trzy czterdzieści osiem, <laughs> a ty ten.
A ty, ja zrozumiałem, że ja mam pięćdziesiąt trzy, a ty czterdzieści osiem.
Jo, jo, jo. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Spróbuj ponownie, mordeczkę, tak?
Dobra, trzy, cztery. Nie no, do remisu ładnie doszło.
Dwa razy udało się tą samą broń trafić pewnie, tak?
A ja już plusa miałem napisane, oby został, nie? O Boże, to przeleciał.
No i teraz przegram. No.
Famas, zostań Famas, zostań. O nie, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć siedemdziesiąt dziewięć.
No!
To samo jeszcze raz.
Kurwa!
Ale to było zostań Famas, a mi Famas Factory nie wyskoczył, co nie?
Dobra, <laughs> trzy, cztery.
Dobra, jeszcze raz.
Tu kosę wyjebie, <laughs> wyjebie kosę na stówę, nie?
<laughs> I to mi.
Bo to już kumulacja jest.
Nie, nie, teraz już.
O, proszę, kasa, M K.
Akacz, to wreszcie coś innego będzie.
sześćdziesiąt dwa, pięć, sześćdziesiąt dwa, dwadzieścia pięć.
sześćdziesiąt cztery. A!
Jasny gwint.
Udało się, dociągłem do końca.
Dobra, sprzedaj.
Ja widzę, że walki, walki na takie remisy wygrywam na razie, jest dobrze.
Uuu, jest grubo.
Dobra, gdzie my tutaj teraz jesteśmy? Boże, Esmeralda. My tak. Pika, pika, o, pyka, pyka.
Ta, pika Pikachu. Ale żółciutko wjechało tutaj pięknie zrobione wszystko.
No to pika.
Także no, dłuższy odcinek, bo jeszcze wstawka na początku i w ogóle naprawdę kozacko.
Otwieramy pikę.
No taki fajny odcineczek będziecie mieli do poglądania. czternaście osiemdziesiąt jeden.
osiem dwadzieścia dwa.
U, u, u.
Więc udało ci się wygrać.
Pięknie.
Ale miałem e, skara, więc słabiutko.
Kółko i kwadrat, kółko i kwadrat. Dobra, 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 dobra.
Czekaj, czekaj, co my tu mamy?
Pika, pika była, teraz zostaje bubble.
Bubble! Bubble in Joker on a Razor.
Tu bez kos lecimy, więc tylko broń. Może być ciekawie.
Bubble za stówę? Grubo.
No. Takie dość widać fajne. Fajny ten skin fioletowy. Po, no.
O, ten zielony A W P. Boże, pierwszy raz widzę.
O, też miałem. osiem.
I trafiłem ją!
A, osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt dziewięć.
Aj. Ile?
osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt dziewięć.
sto jedenaście sześćdziesiąt.
Brawo, plus dla ciebie.
Dziękuję serdecznie. E, jest git.
Dobra, jest, jest fajnie. Po Wablu mamy...
Jest git, ale fajny skin ogólnie. Joker.
Co tu jest? Joker. I jest, zostaje jeszcze Razor na koniec, tutaj na tej skrzynce. Zawsze jakiś procencik z tego jest. Poleciało i zobaczmy, drodzy Państwo, co tu będzie?
O, Joker. Jo- Joker Dejno.
Co tu będzie?
Może kosa, nie. O Jezus, jaki fajny pięć siedem.
Nie, oj. To widzę, że obok...
Ale śliczny.
Ale trafiłeś tego Fajsena?
Tak, trafiłem go, no.
A ja nie, ja obok M K miałem i ile zarobiłeś?
Ale ładny, ej, w ogóle nowe skiny chyba, czterdzieści siedem osiemdziesiąt.
To dolicz sobie stówę, bo ja mam sto trzydzieści osiem.
Czyli ty, dobra, wygrałeś, tak, dobra, kurwa.
Wygrałem. Dziękuję serdecznie.
Ale plusów już nie mam gdzie pisać, ty. Otrząśnij się, gościu.
Tyle plusów dorąb-, dorąbane.
E, ale śliczny, naprawdę aż szkoda go sprzedawać, ten był naprawdę piękny.
<clears throat> Ty no to?
E, I lecimy sobie z ostatnią, czyli Rezor.
Mm.
No tu...
A tamto na dole?
Tak, po prawej stronie.
A te gansy też jedziemy?
Tak, jeszcze na dole będziemy jechać, no. Ale jeszcze został tu, tu Rezor.
Aha, no dobra, nie, bo tak. Tak, tak, Razor, Razor, Razor.
Bo mówiłem, bardziej chodziło mi o to, że tu w tej talii, tak, o tą grupę, grupa eliminacyjna.
Tak, o tą grupę. Tak, tak. Razorek, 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 Shadowy przeleciały, ale emeczka wlatuje.
Kurde, ten, że ja tutaj nie poszaleję, Boże, przeleci, szkoda. Szkoda, bo, bo ładnie, dwadzieścia osiem czterdzieści.
trzydzieści sześć pięćdziesiąt.
Kurde.
Ale Factory New trafiam, coś mam farta naprawdę dzisiaj, bo...
Ale szkoda, bo blisko kosy mi przeleciały, nie? Tutaj było naprawdę... No i lecimy, no ostatnia szansa, ostatnie, że tak powiem, pięć otwierań.
Mm.
Ale tak, tutaj są, są, jest.
Gloves. Rękawiczki.
Tutaj wiem, że ta skrzynka może mi uratować do końca odcinka tyłka.
Lecimy tego Glovesa teraz, tak?
Tak, tak, lecimy tego Glovesa i poszło, trzy, cztery. Wiem, że ja kiedyś sobie otwierałem tego, te rękawiczki, naprawdę kozak.
Ja nie otwieram pierwszy raz.
Ja lubię otwierać rękawiczki, bo mi zawsze z nich dropi. No tutaj niestety na rower.
O, mi, mi, traf, mi trafiły, mi trafiły takie, co na pewno nie na te mrozy i takie połatane.
Rękawiczki na dropy. No, no bez palcy, na rower.
Tak, tak.
A, czterysta pięćdziesiąt osiem.
I za ile? pięćset dziewięćdziesiąt sześć. Super.
Ja pierdzielę, no to jednak mnie, jednak mnie nie uratowało to, nie?
Jadę, jadę z saksem.
Bo nie
Minimal wear jednak, no to znów, znów naprawdę miło.
Mm, mm, I
E, ale wyszedłem na w ogóle na plus, bo ja nie wiem, po ile ta skrzynka była. Nie, w ogóle nie widzę.
lecimy sobie z M czwóreczką. No i tutaj już raczej takie przebitki.
Gdzie to jest? M cztery, tu.
Mogę teraz tylko na plusy jedynie dogonić Adama, ale na pewno nie w kasie, bo już tu za dużo nie ugram. Eee,
Znaczy w kasie to, to ty wygrałeś, bo myślę, że tamtą skrzynką sobie nadrobiłeś, czy nie?
nie, już jej nie mam dawno. Przeleciało mi teraz przez rękawiczki i przez w ogóle przez te siedemnaście dwadzieścia sześć.
A, no tak, z jednej strony.
Trafiam M-kę.
Czekaj, bo mi się jeszcze kręci.
Oczywiście.
O, ja tam, o, niebieska to będzie słabo. Wygrałeś plusa pięć złotych.
O Jezus bardzo. Grosz za grosza.
Ale tu czułem, bo niebieskie to już jest... E, poczekaj, gdzie ty to mamy? Mamy M K, czy zostały jeszcze trzy?
Na sam koniec, na koniec ostatnie trzy skrzynki.
Mil specy. O, ale to takie taniuwa. Widzę, że jedyneczka to
No a co mówię, tylko na plusiki, nie? Teraz mogę tylko plusikami ugrać. Daj Panie Boże, daj Panie Boże, daj Panie Boże. Dobra, jazda, jazda, lecimy, zobaczmy.
się kręci. O, to same niebieskie, no.
Same niebieskie, same niebieskie. Tutaj ma naprawdę groszowe.
O P dziewięćdziesiąt chciałem, szkoda, no tak ładne.
Musimy groszówki. E, bizonek, bizonek wjeżdża. trzydzieści dwa grosze.
pięćdziesiąt jeden, serio, wygrałem na grosze. <laughs> Ja już, ja już załamany, pięćdziesiąt groszy.
Ja pierdolę. Ale stary, jak zobaczyłem, że trzydzieści dwa grosze, o uju.
Ja pięćdziesiąt mówię, no grubo, grubo.
Dobra, ostatnie dwie.
Eee, ostatnie dwie, <laughs> ale grubo.
Ja z uśmiechem na twarzy dzisiaj to otwieranie naprawdę, ale fajne pistoleciki kolorowe, ten trzeci bardzo ładny, zieloniutki.
Fajnie, z jednej strony każdą skrzynkę sobie obejrzymy, chociaż co tutaj się dzieje.
No, ale tak fajnie, wiesz, po, po jednym.
O Boże, takiego skurczysyna maga trafiłem. <laughs> Minimal wear, ale ładnie.
M P dziewięć, dwa siedemdziesiąt siedem.
siedem, siedem sześćdziesiąt, zajebiście.
Skubaniec, dobra, już tu nawet nie ma co liczyć, nie?
Wygrałem chyba, co?
Wygrałeś, no chłopie. Nagrywamy, do, do widzenia.
O, witamy na odcinku serdecznie.
<laughs> Cześć, cześć, cześć.
Cześć, jak coś.
Miło.
Dobra, dobrze, że nic brzydkiego nie powiedziałem.
Cover. Ja możesz zostać, bo tu już końcówka, także witaj serdecznie.
Dobra. A.
E, ostatnia.
Możesz teraz obstawić, kto wygra ostatnią skrzynkę.
A ja, chłopie, ja nawet nie zauważyłem, że ten, żeby siedzicie na nagrywaniu, mówię, a wchodzę od razu.
Ej, Adam drugi raz ten fajny, kolorowy pięć siedem. A ty?
W tym y, kowercie.
Tak.
Ja w tym momencie kręcę, kręci mi się.
Ja mam piętnaście dziewięćdziesiąt dwa.
I ty... pięć siedem, pięć siedem, pięć siedem kolorowy i będzie ile?
piętnaście dziewięćdziesiąt dwa.
szesnaście pięćdziesiąt jeden, bo ja mam field tested.
No kurwa, a ja Battle Scarlet, no dobra.
A kurwa, wygrałem, nie.
Dobra. Chłopie, u ciebie to tak, jakbym na cmentarzu był, nie? Takie plusy, <laughs> patrzcie, powstawiane, o. Ale Adam pochował. Dobra, sprzedaję i teraz tak, po plusikach lecimy.
Y
Adaś, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Czyli mi zostaje osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, przepraszam.
siedem. siedem.
siedem jest, bo ósmy skreślony.
dwadzieścia jeden.
E, także no, połowę, o połowę Adaś wjechał, a teraz Adaś, ile masz na koncie pieniążków?
Naprawdę szacun. Od, odgryzłem się. tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden.
<laughs> Wygrałem chociaż na to, tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery.
Wiedziałem. To wiedziałem tamtą skrzynką, tak czułem, że jednak udało się to ugrać.
Także z jednej strony spoko, bo na mniej, no, o połowę mniej skrzynek wyszedłem na plus, także naprawdę mega się cieszę. Jeśli ten odcineczek wam się spodobał, chodź jeszcze, a ja sobie idę przynajmniej tą codzienną skrzyneczkę otworzyć, bo nie otwierałem dzisiaj, nie jestem botem. I tak na kwintesencję dzisiejszego odcinka, naprawdę długiego, bo dwudziestominutowego, zakończamy sobie piętnastoma goldami. Naprawdę się cieszę, ja wam bardzo serdecznie dziękuję e, za uwagę, zapraszam do Adasia, pamiętajcie o hashtagu, pamiętajcie o kodzie promocyjnym i do kolejnego odcineczka, strzałeczka i na razie, trzymajcie się, cześć!
Nara.
Cześć!